Lecimy. Cześć Tomek.
Siema, siemanko, cześć.
Witam Cię na strefie, chwal się. Co to jest za uprząż, co będziemy robili dzisiaj?
No cóż, tak sobie przejeżdżałem, zobaczyłem, że dużo ludzi jest tutaj, podszedłem, no i tak, no i pakują mnie do samolotu i lecimy.
Coś za darmo rozdają? <laughs>
Podobno mam wylądować już bez samolotu, no ale zobaczymy, jak będzie.
Super. Jak tam nastawienie?
Dobrze, dobrze.
Jesteś gotów?
Szczerze mówiąc, myślałem, że będę się mniej stresował, ale nie będę owijał w bawełnę, no trochę się stresuję. <laughs> Nawet trochę bardzo.
O to chodzi, na ziemi możesz się stresować, siadamy do samolotu, zaczyna się zabawa, ok?
Okej, dobra.
Piąteczka, powodzenia.
Piona.
I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep on going till your life is overflowing, yeah. I do a dance of victory, 'cause now I'm living good. No, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talk about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout.
O, zajebiście, naprawdę.
Jak tam? <laughs> Dawaj do góry, jesteś odpięty.
Super sprawa.
Dawaj.
O, piona.
Piąteczka, gratulacje, ściągaj okularki.
Dzięki, chłopaki. Naprawdę było fajnie. O, polecam każdemu. Zajebiste przeżycie.
Chodź jeszcze fotka.
Wow.
Wystarczy ci zdjęcie jeszcze. Super.
Dzięki.
I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good.